Cześć widzowie, dzisiaj jest piątek, wcześnie rano jeszcze. Kot wyszedł z budki. Sprawy wojskowe się toczą. Jak wiecie, już potwierdziłem wszystko w biurze emerytalnym. Łapię się na stare zasady i jak tylko będzie etat, przejdę komisję lekarską. Ważny jest etat, komisja lekarska. To zaciągnę się do armii, żeby dosłużyć 4 lata i 3 miesiące brakuje mi do emerytury na starych zasadach 15 lat wtedy będę miał i mogę odejść z dożywotnią emeryturą. Także taki jest mój cel w tych trudnych czasach. Wytłumaczyłem, dlaczego to robię. Także no i witam Was chwilę później w nowym filmie, już piątek. Kot tu za mną łazi. Wiatr dzisiaj. Chłodno, bo tak na granicy zera. O, zamarzło. Ej, przymrozek był normalnie. Dobrze, trzeba rozpocząć. Nie no, przymarzła ziemia ciutkę. Trzeba rozpocząć, wiecie, no, marsz swój. Także wiecie, że dzieje się dużo jakby u mnie w związku z podjętymi decyzjami odnośnie hipotetycznego powrotu do służenia w armii, bo wytłumaczyłem, dlaczego chcę to zrobić, ale jeżeli wam jakby mało tu wytłumaczeń, to piszcie w komentarzach, to dokładniej wytłumaczę może. Co jeszcze? I napiszcie od razu w komentarzu, co wy o tym myślicie, o moim powrocie, pomimo mojego jakby tutaj podejścia bardzo antysystemowego. Czy na moim miejscu zrobilibyście tak samo, mając tylko 4 lata i 3 miesiące do dosłużenia do pierwszej emerytury, tej na starych zasadach jeszcze, czyli 15 lat, bo 10 lat i ile tam, i 8 miesięcy mam wysłużone i to jest istotne. Czy jak byście zrobili, bo wiecie, <laughs> w wieku 60 lat osiągnąć pierwszą emeryturę wojskową, dożywotnią, to i tak jest o wiele szybciej niż głodowa emerytura z ZUS-u. <clears throat> No ale jednak 4 lata trzeba będzie siedzieć w MONie. To nie jest takie, że o, tam idę sobie na ciepłą posadkę. No nie. Nie wiem nawet na jaką idę i czy w ogóle pójdę, bo to wszystko jest na razie w fazie pomysłów, ale już takich realizowanych, bo już powydzwaniałem wszędzie, dowiedziałem się wszędzie. No, biuro, wojskowe biuro emerytalne odwiedziłem głosem, <clears throat> porozmawiałem. W WCR-ze byłem, czyli w Wojskowym Centrum Rekrutacji w Gdyni byłem. <clears throat> Tam też rozmowę stoczyłem. No i zostałem zaproszony na rozmowę już z poszczególnymi kadrowcami poszczególnych jednostek, może tak. Czy mają coś do zaoferowania dla mnie, bo może nie mają. Też tak może być, więc różnie może być, ale rozpocząłem ten proces. Zobaczymy, jak to się zakończy. A póki co po 7 rano świta, a ja idę swoje kilka kilometrów przejść, 5, żeby być w dobrej formie. No, jak mi coś przyjdzie do głowy, to porozmawiamy. A jak nie, to jeszcze plany mam takie na dzisiaj, żeby co zrobić? Papiery obrobić z pracy, bo dostałem zlecenie duże i grudzień będzie uratowany finansowo z mojej strony przynajmniej. Bardzo trudno o te zlecenia, to też już wspominałem wielokrotnie. Także grudzień załóżmy, że mogę odhaczyć, że jest zaliczony, <clears throat> chociaż jeszcze pieniędzy nie ma na koncie, wiadomo. Ale teoretycznie mają być. No i tyle, więc o styczeń się będę martwił, a w ciągu... O styczeń będę się w styczniu martwił. A w ciągu tego czasu, który będzie sobie biegł, będę załatwiał, ile będę mógł w sprawie powrotu do marynarki wojennej najlepiej. A i dla tych, którzy pytają i nie wiedzą, ja służyłem, mówiłem to chyba, służyłem, to w poprzednim filmie trzeba oglądnąć. Poszedłem do szkoły zawodowej, od razu pod oficerów zawodowych, z cywila prosto w 88 roku. No i po 2 latach zostałem mianowany na pierwszy stopień żołnierza zawodowego w stopniu Bosman Mat, <laughs> takim podoficerskim. Kariera moja się zakończyła po kilku latach w stopniu starszy bosman. Ostatnia funkcja pełniona to bosman okrętowy, czyli na lądowe, szef pododdziału. Oczywiście już zdążyłem zdobyć odznakę z wzorowego szefa pododdziału. W międzyczasie brązową odznakę strzelecką gdzieś tam przy okazji. To żaden tam, wiecie, wyczyn, ale jednak, bo to był początek kariery mojej wojskowej, którą gwałtownie zakończyłem z powodów osobistych, jakby osobistych i takich Osobistych bardziej, plus życie cywilne mnie pociągnęło wtedy bardziej, bo można było więcej zarobić po prostu zwyczajnie. No, na razie. Wojsko wojskiem, ale zjeść trzeba. Jechałem 2 godziny temu już tutaj. Przeszedłem się drugie kółeczko 5, czyli dzisiaj 10 sobie pomaszerowałem. Jako że trzeba kondycję mieć w wojsku, to dbamy o nią. <laughs> Niezależnie od tego, jak wiecie. Ja jestem sportowcem, byłem, więc spoko. Niektórzy nie wiedzą, jakby to powiedzieć, nie wierzą w mój ten wiek. No ale tak naprawdę jestem z 69 roku. No i szykuję się do wojska. Ale to wcześniej chyba mówiłem, bo już nie pamiętam, co nagrałem, co nie. Jest tyle wydarzeń, tyle informacji teraz, wiecie, pochłaniam, że tak powiem. No. Smażymy wołowinę zrazową, będzie twarda trochę, ale zjemy ją na pół surowo. Także no chyba tyle na temat wojska w zasadzie, no bo co temat, nie będziemy rozciągać go. Może jak coś mi przyjdzie do głowy, to powiem, a tak naprawdę to 11 grudnia będą spotkanie z kadrami, nie? No dobra, to idę do domku na chwilkę.